Siemaneczko, dzisiaj testuję takie petardki wygrane w konkursie u ABESA. Takie, no dzisiaj sobie przetestujemy. Na pierwszy rzut idzie może w sumie tego trójstrzałowego. To jest jakby jakaś piratka trzystrzałowa. Zobaczymy, dobra, chwila. Odpalamy. Dobra. Dobra, już odpalamy. Czy będzie widać? No, kurde ty. Bardzo fajna. To ma chyba 2 gramy albo bardzo fajny huk miała. Tylko jestem na polu, tu słabo słychać, ale no, spoko było, dobra. Teraz idziemy z taką Zoom Boomem. Ona ma chyba coś około 2 gramów neku. Zobaczymy, jak się da. Odpalamy. Chwila. Flarę nawet ma ładną. Zobaczymy. Ale echo. No ładnie jeszcze. Dobra. Teraz lecimy. Nie wiem, czy będę odpalał te małe, bo teraz lecimy sobie takim Screamem. Scream Rocket Mini. Zobaczymy, jak da radę, tylko nie wiem, gdzie go postawić. Może tu gdzieś do ziemi, ale żeby wyleciał. Nie wiem, jaki on ma efekt. Chyba crackling. Że do góry leci crackling jest, ale teraz ono chyba będzie działać. Okej. Chcę, żeby wyleciał, nie? Dobra. Powinno działać. Odpalamy. Tak, crackling. Nie, w sumie to nie był crackling. Tak. No taki spoczko na taki. No teraz lecimy sobie z... O, dobra, gdzieś tutaj było odpalane to. Z tymi dwoma chyba naraz odpalę, dwa naraz. To chyba każdy wie, jak to strzela, nie? Dobra, mam nadzieję, że się odpali dwie naraz. Dobra. O, akurat dwie naraz się odpaliły, zobaczymy, jak polecę. Oho. Nawet nie wyleciała tak mocno, ale no spoko. Dobra, dzięki za oglądanie i może jeszcze coś nagram. Elo.